I grab one chicken nugget.
I wanted my chicken nugget, but I couldn't get it, so I fucked my mom.
Co? Za to się nie idzie chyba do więzienia. A nie wiem, kurwa. Nie znam się na... A kurwa, trudne sprawy ty jakieś opowiadasz, nie interesuje mnie to.
<laughs> Trudne sprawy.
Trudne sprawy. McNugget zabrał mnie do więzienia.
<laughs>
A miał na kręgle. Pozew sądowy.
Pozew sądowy za co? Zjadłem McChickena. <laughs>
Donosik.
<laughs> Powrót kurczak.
Ej.
Jaki zadowolony. Rudy kurczak, donosik. Tymczasem Rosja, i- iPhony nas podsłuchują, tymczasem kurczaki w Rosji. <laughs> Ja pierdolę.
MetReyyy, przestań, bo zaraz się zejszczam.